Dzień dobry Państwu. Dzisiejsza sesja na głównej parze walutowej rozpoczyna się od stabilizacji notowań w okolicach poziomu 1,35 i 6. Na gruncie analizy technicznej wczorajsze wybicie zostało zanegowane, a w tej chwili najbliższym oporem są okolice 1,36. Wsparciem natomiast 1,35 i 4. Dziś w kalendarium mamy kilka odczytów makroekonomicznych. Najważniejszymi z nich będą indeks Instytutu ZEW z Niemiec za październik, indeks New York Empire State z USA również za październik oraz odczyty z Polski, wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych za wrzesień oraz wskaźnik przyszłej inflacji według BIEC również wrzesień. Jednak podobnie jak w dniach poprzednich, w centrum uwagi będą doniesienia z USA, gdzie politycy negocjują porozumienie w sprawie budżetu i limitu długu. Najnowsze doniesienia mówią o kompromisie zakładającym finansowanie rządu do połowy stycznia i podwyższenie limitu długu do połowy lutego przyszłego roku. Pamiętajmy również, że 17 października bieżącego roku osiągnięty zostanie obowiązujący limit zadłużenia. Z racji zbliżającej się tej daty możliwa jest większa nerwowość na rynkach i mogą być wyprzedawane bardziej ryzykowne aktywa. Dzisiejsza sesja rozpoczyna się od lekkiego spadku wartości złotego. Dolar kosztuje 3,08 PLN, euro zaś wyceniane jest na 4,18 PLN. Dziś również mamy dwa odczyty z naszego kraju. Wspomniany wyżej wskaźnik cen towarów i usług konsumpcyjnych oraz wskaźnik przyszłej inflacji według BIEC, jednak będą to dane o ograniczonym znaczeniu i kupujący złotego skupią się raczej na doniesieniach szerokiego rynku. To wszystkie informacje, jakie dzisiaj przygotowaliśmy dla Państwa. Życzę miłego dnia. Do widzenia.